Cześć wszystkim! Dawno mnie nie było. Tak wiem, ale obiecałem sobie, że jeżeli coś będę cokolwiek nowego wrzucał, to tylko w momencie, kiedy to kupię, nie dostanę skądś tam. Dlatego dzisiaj przychodzę z nowością, jaką jest Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. Opcję, którą wybrałem, jest to dwanaście giga ramu i pięćset dwanaście giga pamięci. Jeszcze go nawet nie otworzyłem, jak widzicie, jest zapakowany. Do tej pory używałem, tak wiem, może to się wydać trochę głupie, do tej pory używałem S dwadzieścia dwa Ultra, jak widać. Do S dwadzieścia trzy Ultra również dokupiłem taką świetną obudowę Poetic. Uważam, że one są jedne z lepszych, jeżeli chodzi o wytrzymałość telefonu. <clears throat> Teraz tak, jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch telefonów, zaraz go rozpakujemy. Przede wszystkim pamięć jest większa, potrzebuję jej, uwierzcie mi. Druga rzecz, która jest dosyć ważna, to jest to, że ma dwieście milionów pikseli. Tak, wykorzystuję, robię gdzieś tam zdjęcia, nie robię tego zawodowo, robię to raczej rozrywkowo, ale uważam, że im więcej, tym lepiej. To nie była fobia, gdzieś tam umowa mi się kończyła, przedłużałem umowę, nie miałem zbytnio też telefonu do wyboru tak naprawdę, to kupiłem S dwadzieścia trzy Ultra. S dwadzieścia dwa Ultra nabyłem przez portal Samsunga, przez stronę Samsunga. Mam go też również od premiery. W sumie kupiłem go jeszcze w momencie, kiedy był w przedsprzedaży. Bardzo dobrze się sprawuje, bardzo dobrze się spisuje, ale to nie o tym. Tak, jeżeli chodzi o Samsunga S dwadzieścia trzy Ultra. Zaraz zobaczymy, jak, co tutaj w środku mamy. O, toporne, ale działa. Ok. O, już nie w tą stronę nawet otworzyłem, słuchajcie, otwiera się go troszkę na odwrót. No, naprawdę. Normalnie powinno się to do góry, a on jest już, jak widzicie, o, w ten sposób. Tak, w zestawie standardowo nic. Dokładnie. Brak ładowarki, a mamy tylko kabel U S B. Standardowo w ostatnim okresie e, to taka moda chyba przez iPhone'a jest zrobiona, jako pierwsi nie dawali ładowarki, mniejsza o większość. W każdym razie ja tylko sobie to spakuję. To mamy jedną część, masę instrukcji. Ok. I teraz wyjmijmy. Sprawdźmy, jak wygląda telefon. O, jakiś taki ładny zrobili zabezpieczenie, słuchajcie. Ok. Zdejmujemy osłonkę i wyciągamy. Tak wygląda S dwadzieścia trzy Ultra w całej okazałości. Z przodu mamy jeszcze takie zabezpieczenie na wyświetlacz. Jak widać, jeszcze nie ściągałem. Pozwolę sobie to ściągnąć. Proszę bardzo, odklejamy tutaj. Tak wygląda S dwadzieścia trzy Ultra w całej okazałości. Słuchajcie, Żeby nie zanudzać, powiem Wam tak. E, porównując te dwa e, telefony, S dwadzieścia dwa Ultra jak i S dwadzieścia trzy Ultra, różni je tak naprawdę już sam ciężar. Może nie jest on tak aż mocno tutaj wyczuwalny, bo jeden i drugi jest ciężki, ten z racji tego, że jest w etui, natomiast ten jest bez etui. Ju-, już mi się wydaje, że jest bardzo ciężkim telefonem. E, grubość nieco się też chyba powiększyła z tego, co widzę. Wyspa. Jak wygląda wyspa? Mamy wyspę, no kurczę, jakby nie patrzył, trochę podobną do siebie. Czy na tej wyspie aż tak mocno wystaje jak tutaj? Zaraz się przyjrzę. Oj, chyba nawet bym powiedział, że ciut te aparaty są z tyłu większe. Standardowo S dwadzieścia dwa Ultra, jak wiecie, posiada rysik. A sobie zrobię w ten sposób. I S dwadzieścia trzy Ultra również standardowo posiada o, rysik. Uszczelce chyba. Także tak to wygląda. Również łatwo wchodzi, ładnie tutaj się prezentuje. Od spodu wszystkie te same porty są. E, tak, jeżeli chodzi o S dwadzieścia trzy Ultra, to tak jak wspomniałem wcześniej, e, aparat jak najbardziej, e, pamięć potrzebuje. Szybkość działania tych dwóch telefonów jest generalnie podobna, mimo że w S dwadzieścia trzy Ultra został zastosowany troszkę inny procesor, szybszy. Ale uwierzcie mi, nie wiem, czy ktoś w stanie jest to wszystko wykorzystać, tą całą, tą całą energię tego procesora. Ja nie lubię akurat wielozadaniowości w telefonach, więc u mnie te procesy w tle gdzieś są wszystkie możliwe powyłączane. Co do S dwadzieścia trzy Ultra i co do S dwadzieścia dwa Ultra. Na chwilę obecną ceny rynkowe tych telefonów w tej wersji jest około siedem tysięcy złotych. Natomiast S dwadzieścia dwa Ultra już można kupić za pięć tysięcy. Tak, jeżeli chodzi o różnicę między tymi dwoma telefonami, to w tej chwili, jeżeli ktoś by się zastanawiał nad S dwadzieścia trzy Ultra, S dwadzieścia dwa Ultra i dysponowałby jakimś budżetem, to powiem tak. Jeżeli nie to, że ja osobiście zmieniałbym warunki umowy, to nie kupiłbym sam osobiście S dwadzieścia trzy Ultra, ponieważ między S dwadzieścia dwa Ultra a S dwadzieścia trzy Ultra nie ma aż tak potężnego przeskoku, jeżeli chodzi o sam telefon, sam design. To są dwa prawie takie same, bliźniacze wręcz telefony, z tym, że mówię, pamięć, procesor, zdjęcia I chyba to wszystko tak naprawdę, powiem Wam szczerze. Jeżeli chodzi o wybór między tymi dwoma, słuchajcie, jeżeli macie jakiś tam budżet i macie ten budżet taki różny, tym bardziej, że w sieciach również S dwadzieścia dwa Ultra można w tej chwili kupić w dobrym abonamencie, uwierzcie mi, bierzcie S dwadzieścia dwa Ultra. Tylko dlatego, że między S dwadzieścia trzy Ultra a S dwadzieścia dwa Ultra zrobili za mały przeskok technologiczny. Ja tak uważam osobiście. Naprawdę siedzę w telefonach dosyć mocno, gdzieś tam w domu zawsze flagowe telefony staramy się nabywać, bo one nam się odwdzięczają swoim działaniem, swoją niezawodnością. Nie mamy z nimi najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o cenę, no to tutaj cena przemawia. Jeżeli ktoś miał poprzednią S dwadzieścia, Note'a dwadzieścia, cokolwiek innego, ale nie S dwadzieścia dwa, wszystkie telefony poniżej S dwadzieścia dwa i teraz miałby się przesiąść na S dwadzieścia dwa Ultra albo S dwadzieścia trzy Ultra, niech od razu przeskoczy na S dwadzieścia trzy Ultra. Jeżeli ktoś ma S dwadzieścia dwa Ultra, szczerze, nie warto. Gdyby mi się nie kończyła umowa, nie przedłużyłbym na zasadzie wzięcia nowego telefonu, to nie brałbym, bo S dwadzieścia dwa Ultra, uwierzcie mi, w zupełności wystarcza i tak nie jesteśmy w stanie wykorzystać potęgi tego telefonu w stu procentach. Także tak to wygląda. Polecam generalnie wszystkim dodatkowo takie etui, to jest etui Poetic. Na Allegro koszt tego etui jest sto dwadzieścia złotych. Uważam, że są to zbyt drogie urządzenia, żeby o nie nie dbać, tak? Mimo że są zabezpieczenia w postaci Gorilla Glass i tak dalej, i tak dalej, no ja temu nie wierzę. No, Gorilla Glass versus ceglanka albo versus metrowe spadnięcie na ziemię. Uwierzcie mi, to nie działa, nie funkcjonuje. Także tak to wygląda. Co do porównań, tak jak powiedziałem, telefon jest w tej chwili już dosyć cięższy od tego, mimo że ten jest w etui. Aparaty troszkę, wydaje mi się naprawdę, że tak, trochę bardziej z tyłu wystają. Tego nie będzie widać na żadnym z filmików, ale wydaje mi się, że ciut bardziej są wystające. To jest kolejna rzecz. Model, tak naprawdę, uwierzcie mi, gdyby ktoś szedł ulicą i rozmawiał bez etui z jednego czy z drugiego telefonu, czyli S dwadzieścia dwa kontra S dwadzieścia trzy, ciężko byłoby znaleźć różnicę. Mówię Wam poważnie, to są bardzo bliźniacze telefony. Przeskok milowy to jest aparat, procesor, no i to wszystko, bo tak naprawdę w tej wersji, którą ja obecnie posiadam, to jest dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Również można było S dwadzieścia dwa Ultra kupić w wersji pięćset dwanaście giga. Tutaj mam pięćset dwanaście giga z marszu. RAMów mam dwanaście giga RAMu, tu również mam dwanaście giga RAMu. Tu siedzi lepszy procesor, tu siedzi ten procesor starszej generacji.
Czy to jest warte różnicy rzędu dwóch tysięcy złotych? W tej chwili nie. W tej chwili nie. Musieliby naprawdę zrobić jakiś mocny przeskok technologiczny. Zdjęcia jak najbardziej. Sprawdzę te zdjęcia nocne, ponieważ w S dwadzieścia dwa Ultra nie do końca mi się one podobają. S dwadzieścia trzy Ultra chwali się tym, że zdjęcia robi nocne zdecydowanie lepsze. Także tak to na chwilę obecną wygląda. Jeżeli mielibyście się zastanawiać, mielibyście jakiś budżet bądź przedłużać umowę, mielibyście telefon poniżej S dwadzieścia dwa Ultra jakikolwiek, to jest przeskok milowy na S dwadzieścia trzy Ultra. Jeżeli macie S dwadzieścia dwa Ultra, uwierzcie mi, to nie jest aż tak odczuwalny przeskok. Serio, tym bardziej, że Samsung planuje przez najbliższe cztery lata wspomagać swoje flagowce, czyli S dwadzieścia dwa Ultra, ojejciu, S dwadzieścia dwa Ultra mm, oraz S dwadzieścia trzy Ultra. Będą to smartfony, które przez najbliższe lata będą dostawać dokładnie te same aktualizacje, będą gonić się i zjadać tak naprawdę e, przez cały czas. Co aktualizacja tu, to ta aktualizacja tu. Także mówię, no sami zresztą możecie zobaczyć, może ja mam to w etui, to tak tego nie widać, ale nawet położenie tych wszystkich przycisków, tu jest, widzę nawet ten rysik, rysik w S dwadzieścia trzy Ultra jest bardziej prostokątny, mikrofon znajduje się dokładnie w tym samym miejscu, karta znajduje się w tym samym miejscu, slot na, slot na ładowarkę wygląda dokładnie tak samo, może w tym etui tego nie widać, ale jak możecie nawet spojrzeć, wygląda to w ten sposób i tu macie porównanie w ten sposób. Także tu za wiele się nie zmieniło. Cena jest dosyć znacząca, różnica jest dosyć znacząca, przepraszam, nie cena. W zestawie nie znajduje się, tak jak wspomniałem, ładowarka, tylko znajduje się kabel U S B, ale to chyba teraz jest normą wszędzie, że dają te kable. No i oczywiście na ładowarki zaoszczędzone, ale dwadzieścia lasów w Amazonii skoszone na zbędny jakiś bibelot. Ja sobie ładowarkę od razu wyjmę. Także tak to wygląda. Różnica niewielka, cena, uwierzcie mi, przeogromna. Przeskok technologiczny między jednym a drugim telefonem, mm, powiem tak, no jest jakiś tam znaczący, ale to nie jest warte tej ceny. Ja tak uważam. Nie jest warte różnicy tej ceny między jednym a drugim. A nie wiem, czy wiecie, ale co roku Samsung generalnie wypuszcza swoje flagowce, więc ledwo co ukończyli pracę i ledwo co, pracu-, ledwo co ukończyli oprogramowanie i wypuścili S dwadzieścia trzy Ultra. Za chwilę w sprzedaży, podejrzewam, pojawi się S dwadzieścia cztery Ultra, albo nie wiem, jaką będzie miał roboczą nazwę, bo nie wiem, czy wiecie, ale S dwadzieścia trzy Ultra i S dwadzieścia dwa Ultra to są tak naprawdę <clears throat> bliźniacze, bliźniacze telefony, które zastąpiły Samsunga Galaxy Note. Także polecam ewentualnie, jeżeli ktoś będzie miał, zastanawiał się, co zrobić, jaka jest różnica.
To w skrócie powiem tak. <clears throat> Masz S dwadzieścia dwa Ultra, nie kupuj S dwadzieścia trzy Ultra. Ja kupiłem ze względu na to, że przedłużałem umowę i nie miałem jednego telefonu do wybrania, który by pasował. Nie jest to jakaś fobia. Nie, nie, nie. <clears throat> Natomiast jeżeli masz telefon poniżej S dwadzieścia dwa, jak najbardziej poczujesz bardzo mocny przeskok technologiczny, już nawet w S dwadzieścia dwa Ultra. Już nie mówię, że jeżeli macie S dwadzieścia albo jeszcze Note'a dwadzieścia, bo też się zdarzają te telefony na rynku, to uwierzcie mi, że jak wejdziecie do S dwadzieścia trzy Ultra albo nawet do S dwadzieścia dwa Ultra, to jest po prostu przeskok technologiczny taki, że pff, szok, nie? Także <clears throat> polecam, polecam mega. Jeden i drugi telefon, ale tak jak wspomniałem, między jednym a drugim różnicy, różnice widać, ale tej różnicy nie wykorzystamy. Także jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania czy coś, to śmiało możecie pisać, bo mówię, jak gdzieś tam tą ideologię Samsunga szerzę. W domu również staram się mieć Samsunga, tylko córka wyłamała się i ma iPhone'a. Małżonka ma, właśnie przez to nagrywam teraz Flipa czwórkę. Też bardzo dobry telefon. Także mówię, no jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, cokolwiek będziecie mieli, to dawajcie znać w komentarzach. Przepraszam od razu, że nie odpisywałem wcześniej na niektóre komentarze, no trochę też się do pewnych rzeczy zbieram, przykładam, no i też trochę mam na głowie, tak jak każdy z nas, tak? Także generalnie tak, polecam, jest w porządku, fajny, elegancki, nawet go nie, powiem wam szczerze tak, nawet go nie włączałem, czy nawet nie przegrywałem jeszcze z S dwadzieścia dwa na S dwadzieścia trzy, nic, ponieważ jeden i drugi telefon jest dla mnie zbyt bliźniaczy, nie chce mi się teraz poświęcać czasu na to, żeby podłączać, instalować i, i, i dzwonić do banków, żeby mi gdzieś tam odblokowali te programy bankowe, bo po prostu mi się nie chce. Szkoda mi na to czasu. Będę miał wolną chwilę, to sobie przerzucę na tamto. Także mówię, polecam, trzymajcie się, miłej majówki w sumie, bo dzisiaj mamy który? dwudziesty dziewiąty. No to tak jakby nie patrzył. Trzymajcie się ciepło, cześć, na razie.